Cześć wszystkim, to są kompania Realtor trzy D. My teraz znajdujemy się w miasteczku Benidorm i chcieliby pokazać w jednej rezydencji mieszkania na sprzedaż, tak? Tak wygląda wejście do budynku. Budynek jest nowy. I teraz zobaczymy na same mieszkanie. dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy za dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych. Tu są dwie sypialnie i dwie łazienki. Mamy od razu przy wejściu taką kuchenkę. Tak, w całości jest posprzątana, nic nie potrzeba w tym mieszkaniu robić. Mamy tutaj taką zonę gospodarczą. Teraz mieszkają tutaj ludzie, to może troszeczkę mamy jakieś rzeczy, troszeczkę potrzeba posprzątać, tak? Jest wejście do mieszkania i idziemy teraz do salonu. Taki są salon. Widać, że mieszkanie jest nowe. Idziemy teraz, zobaczymy jeszcze na terasę. Mamy tutaj taką terasę, no i widok jasny, że bardzo piękny. Taki są widok z tego mieszkania. Idziemy, zobaczymy, co mamy jeszcze. Łazienka też jest wyremontowana, duża. Wszystko jest w porządku. Możemy to tak zostawić i obok mamy jeszcze sypialnię. Duża sypialnia, jakieś łóżko i też mamy szafę montowaną.